Ja jestem lew, król zwierząt, straszliwy właściciel ognia i złotej grzywy. Ze strachu drży każdy, kiedy zaryczę. Chcesz się przekonać? Naciśnij guziczek. Miło mi cię poznać. Nazywam się Słoń. Jestem duży i szary. Kły to moja broń. Zabawy w wodzie to dla mnie bomba. Może chcesz usłyszeć, jak trąbi? Ma trąba. Zuziu, może, może poszukamy przy... Oj, sorki. Sorki widzowie. Telefon się przewrócił, przepraszam. Zuziu, może poznamy jakiś przyjaciół, bo ty w ogóle nie masz przyjaciela. Bo czytaliśmy taką książkę o zwierzętach, to może poszukamy jakiegoś kolegi dla ciebie, jakichś przyjaciół, bo ty jesteś taka samotna. Co ty na to? Fajnie by było? No to dobra, poszukamy przyjaciół. To sobie może zrobimy tor przeszkód najpierw, a później pójdziemy poszukać jakichś przyjaciół dla ciebie.